Pozdrowić po portugalsku wszystkich naszych słuchaczy?
Tak.
No to proszę, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Rekord.
<laughs> Eu queria mandar um abraço para todos daqui da cidade de Radom.
Tak, właśnie Leandro Rossi pozdrowił wszystkich słuchaczy Radia Rekord. A teraz przejdziemy na język polski. Leo, kapitalna bramka w 26 minucie. Jak ten gol wyglądał z twojej perspektywy? Czy to było najlepsze uderzenie w twoim życiu, czy jednak było jeszcze kilka ładniejszych strzałów?
Chyba lepsze nie. Co ja pamiętam 4 lata temu, czy nawet 5, strzeliłem ładniejsze moje zdaniem bramki z broni nawet. I wtedy grałem za Wisłę Głów, to wtedy chyba był 40 metrów.
Ale ten gol był kapitalny. Jak on wyglądał z twojej perspektywy?
No bardzo ładny. <laughs> Ale no wiesz, ja też parę razy też spróbuję zawsze na mecz trafić i dzisiaj no bardzo dobrze, że się udało.
Pierwsza połowa spotkania kapitalna w waszym wykonaniu, w drugiej już coś się stało. Gdzie tkwi problem, że zawsze w drugiej połowie Radomiak gra gorzej? Jeżeli nie prowadzicie po pierwszej połowie, to później jest już jakiś problem. Skąd to wynika?
Moim zdaniem pierwsza połowa był bardzo dobry. W szatni to trener nam tłumaczył, że w druga połowa musimy wracać tak samo, bo jak nie, to jak stracimy na jeden, to będzie problem. Będzie się robił taka nerwowy. I moim zdaniem na początku druga połowy też mieliśmy bardzo dobry początek, mieliśmy swoje sytuacje, ale nie wiem, później straciliśmy na 3-1, ja po prostu w tej chwili nie mogę tego jeszcze ci powiedzieć. Ale tak nie może być. Tak nie może być.
A jak wam się grało przy takim wsparciu kibiców? Bo jednak dzisiaj doping był chyba kapitalny.
No zawsze. <laughs> W Radomiu kibice to zawsze, nie? To wiadomo, ale ogólnie to grać o tej godzinie przez światło to też to jest klimat piłkarski.
Właśnie to jest kolejne pytanie. Po raz pierwszy graliście przy sztucznym oświetleniu. Jak to wygląda z waszej perspektywy? Czy to oświetlenie jest dobre i wystarczy do gry na tym poziomie? Nie widzicie żadnej różnicy w porównaniu do sztucznego światła, a jednak gry przy naturalnym.
Nie jest bardzo dobre, ale nie przeszkadza to. Ale moim zdaniem mam nadzieję, że co chwilę coraz takie gramy wieczorem.
Właśnie rozmawiałem z Mariuszem Stanikowskim, powiedział, że jest na to szansa, że będziecie grali częściej przy sztucznym oświetleniu. Czy chciałbyś właśnie, żeby więcej spotkań było rozgrywanych wieczorem?
Oczywiście, że chciał. I nie tylko ja, cały zespół i na pewno też kibice.
Teraz czeka was wyjazd do Rakowa Częstochowa. Jaki to będzie mecz według ciebie? Czy Raków to jednak drużyna topowa, tak? Ale nastawiacie się oczywiście na zwycięstwo.
Oczywiście, my zawsze idziemy po 3 punkty. Ale w tej chwili chcę tylko teraz <laughs> pobawić <laughs> po trudne zwycięstwo.
Okej, dobra.